Kółko biegaj. 3, 2. Polowanko.
Pierdalają. <laughs>
I od razu możemy strzelać, jak chcesz pójść. W tej zonie jesteśmy.
No. Kurwa, nie drzewo, debilu.
Co za debil. No, jeszcze na typa zwala wina.
Ale jeden gdzieś uciekł jeszcze.
Wiem, bo jeden zawsze spierdala, ostatni. Kanin. Jakie kurwa cwaniaki nas biłeś? <laughs> Wyszliśmy z sezonu i od razu rozstrzelane.
Wilka. Uszkodzona, ty.
Ten jak tam drze ryja.
Faktycznie te kurde, te skóry dużo zajmują miejsca, ty.
No to jest wilka, co dopiero z niedźwiedzia, która jeszcze więcej zajmuje.
Jeszcze dziś jednego ujebałem.
Bo jednego zabiłem gdzieś w krzakach któryś. No ile? Trzy zbieraliśmy? Ile zebrałeś?
Czekaj, ja zabiłem dwa, ale gdzieś jeszcze jeden.
Ale ile oskurowałeś?
No jednego, bo drugiego znaleźć nie mogę.
To jeszcze jeden gdzieś leży. To jeszcze gdzieś jeden leży. A dwa oskurowałem.
Chyba jednego zabiłem. Chyba dwa zabiłem.
Pierdol, ty nie wiesz ilu zabiłeś?
O, jest, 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 jest.
A jeden spierdolił na dół, nie? Tu od razu sezon już jest, nie? <laughs> Adam już.
Czemu go oskurować nie mogę? O chuj chodzi.
Tak nie możesz. Gdzie ty jesteś?
No chodź, tutaj, coś mi przeszkadza chyba.
Ty kurwa jesteś?
A, bo zniszczony nóż mam, dlatego.
Ja tu nie widzę. Aha, bo my nie jesteśmy w grupie. Boże. Że się kurwa nie skapnęliśmy, że po siebie biegamy bez grupy. Zaprosiłem cię.
Tutaj. Chodź.
Posłaniaj mnie, nie. Już sami safe zone jesteśmy przecież.
Dobra, chodź.
A steki brałeś?
Nie.
Puszcz. Wszystko bierz. Wszystko kosztuje.
Oczywiście muszę do rączki najpierw wziąć.
Ja nie, aha, ja nie musiałem.
Czekaj. Jo. Jak będziesz sprintował, to on się zbejtuje na nas. Jest, dobra, widzę go. Strzelać?
Ja nie widzę. Ja nie widzę nic, nie, więc kurwa...
Kurwa, też nic nie widzę, bo on nas zauważył. Czekuj się.
Biegnie?
Nie, stoi. Strzelać czy nie?
No, jak wiesz, że go zabijesz, ja też będę strzelał, jak będzie blisko ciebie, ale teraz go nie widzę.
Rzucić chemlighta koło siebie, żeby widział, jak będziemy raszował?
No.
Czekaj, kucnij. Nie rusza się, bo on chodzi. Rzucę chemlighta.
O, teraz będę widział. I odsuń się dalej, odsuń się dalej, żeby on w tym chemlightu był. Tym chemlightu był.
Czekaj, a gdzie jest ten chemlight? Zobaczy się.
Polowanie na niedźwiedzia. Ale tu blisko mnie ma być, a nie, że do ciebie pobiegnie, to ja nie będę go widział.
Wiem. Ja tylko wiesz, że będę strzelał z trzeciej osoby. To z jak strzelę, to noktowizja mi się włącza.
Słyszę go.
Widzę go.
O! O, nawet tak możesz mieć, no. O kurwa. Leży. Wow!
Widzisz go?
To nie żyje, no.
Próbuję.
Ej, ja krwawię, ty.
Dwa strzały z M24 i cała seria od ciebie.
Ile? Dwie skóry są?
No, weźmiesz jak zmieścisz.
To jedną wezmę.
One są szerokie.
Czekaj, sobie zrobię miejsce.
One 8 miejsc zajmują szerokości.
Dam radę. Jedną wezmę na pewno. No mam.
Ty wziąłeś?
Nie jedną. Jedna jest jeszcze.
No? Oj, jest, u góry.
Widzisz? Lewituje.
Chyba wziąłeś tą co ja chciałem wziąć. Po prostu zniknęła. Zimno mi.
Jakieś ognisko będziemy robić?
Wiemy, bo jestem... No. Tu chcesz robić?
No tutaj nie, bo tutaj strzały były, to ktoś mógł słyszeć gdzieś dalej.
Czekaj, chemlighta wezmę. Chociaż nie, bo już zużyty jest. Nie muszę go założyć.
Ile mam życia u ciebie?
Dobra, odstawię tego chemlighta, bo szybko robi.
Ej, ile mam życia?
50%.
60?
80.
A.
Nie pada? No to nie musimy się ogrzać.
Czekaj, sobie jedzenie zjem.
Czym na terenie sieci.
Albo sobie otworzę przynajmniej. Tak blisko stoisz, że się podpalisz. Musi się rozgrzeć najpierw, nie? Czy nie? Nie. Ej, co on robi? Co jest, kurwa? Czemu nie mogę? Lubię upiecz i tylko coś mi mignie i koniec.
Trzymaj.
No przytrzymuję i nic nie mogę zrobić.
Pierdolisz.
Chuj chodzi.
Poczekaj, zaraz odsunę się. Może tylko jedna osoba, może. Nie no, nie. Zawsze było więcej. Ostatnio trójkę przyklikliśmy przecież, nie?
Ale nie przy piecu.
Patrz, możesz?
O, teraz mogę.
Jedna osoba może tylko. No jedna osoba przy piecu. Tylko najlepiej garnek mieć. A zacznę garnek znosić ze sobą jeszcze. Wszystkie upiecz od razu, jak może. Coś. Tu ci drewno.
A potem gdzie?
Dobra, kurwa, płomień wielki, aż zobacz, za pieca wychodzi.
Chyba się nawet dłużej piecze niż przy ognisku tutaj.
Bo tu najlepiej był garnek mieć. Mógł wszystko ryż zrobić.
Ej, a pali się ten? Dymi się jak wyjdziesz z domu? <laughs> Powinno.
No. To jak?
Już zrobiłeś wszystkie mięso?
Mhm.
Ile tylko miałeś?
Dwa.
I to kurwa niosę kłody, żebyś sobie mógł.
Taki kolej przystanek Geraltów.
Panek baza.
Ej, to jeszcze masz kulno jakieś, no.
Mam?
Kulno.
I gówno.
Na północy trochę.
Gówno to jest jakaś chyba baza militarna, no.
Lecimy tam?
Gówno, znacznik, okej. Okay. W stronę... Tam.
Weź to wyrzuć.
Kurwa, wyglądał jak normalny człowiek, nie zabiło mnie teraz.
Wyglądasz jak Terminator z bazuką.
Wyglądało, jakby się chata paliła, tak patrzysz stąd.
Ej, samochód!
Działający?
Samochód!
Jedzie!
No?
O, widzę.
Przejeżdża koło ciebie.
Dostał.
A jedzie?
Zabiłem. Drugiego zabiłem.
Widzę, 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 widzę skąd. Biegnie chyba.
Co?
Wszedł do budynku i się zamknął. I zamknął drzwi.
Dwóch zabiłem.
Nie, wszedł do budynku, mówię ci jeden.
Jeden przeżył? Krwawi mocno, wejdź za nim, zabij go.
Ale gdzie on jest?
Ja widzę dwóch martwych w tym.
Jo.
Ty pierdolisz.
It's...
Ole snajper. <laughs> Mamy samochód, wyciągaj ich.
Czekaj, ale jak ja mam ich wyciągnąć?
Wyłącz. Wyłącz to.
Nie wiem jak, weź ty to zrób.
No wyciągnij jakąś część. Ej! Kurwa nie!
Ja pierdolę.
Dobra. Za tobą.
To do tego samochodu po prostu się złabiają.
Tak, się prawie zabiłem tego samochodu, bo dotknąłem gorącą część.
Też to miałem.
Uleczyć. To ty?
No i chuj. No. Pierdolę, ile oni rzeczy mieli.
Wyłącz. Rozjeb ten samochód. Może możesz wziąć coś.
Czekaj, wyciągnę część jakąś.
Ale to musisz mieć wolne ręce. Samochód wyjebało.
O kurwa. <laughs>
Zrób im screen, jak siedzą.
No robię. <laughs> Kurwa, ile oni rzeczy mieli.
Pipsi mieli. No nic ciekawego, jakieś tam pipsi może. No kto wizję mieli, wiesz. Pieniądze mieli.
Okej.
Pieniądze, wiesz.
A zwal jakiś, kurde.
Nie wiem, pieniędzy ile, człowieku. M104, shotguny. Ogólnie to im w łeb tylko strzeliłem, więc... Salimbagi mieli nawet.
Oni mieli lepsze te w ogóle. Ciuchy. Zamienię.
Ode mnie. Mieli salimbagi ten. O, całego typa.
A jeden ten wsiąkł.
No, bo już trochę czasu minęło. Szybko bierz te rzeczy. Jeden wsiąkł.
Właśnie nie wiem, co ja chcę wziąć.
No kto wizję weź tego typa jednego, tego co leży.
No ja właśnie nie widzę tej noktowizji, czaisz?
Pierdolę na samym dole, w plecaku jest.
Weź wyrzuć na ziemię gdzieś. Ja serio nie widzę.
Jest, wyrzuciłem na ziemię, na samej górze naszym. Zjem sobie coś, zupka. Oni chyba tu bazę mają, wiesz? Bo tak przyjechali, zobacz. Oni tu bazę mają. Oni tu podjechali, żeby wejść do swojej bazy, na pewno. Widzisz?
Mhm.
Pierdalam stąd. Pierdalam w dupę. Ale ich szybko odjebałem. No nie wiedzieli, co się dzieje, nie? A czemu oni nie wysiadli? Nie rozumiem tego. Że to w ogóle jaka reakcja wolna. Ja typa zabijam, nie? Jednego tego pasażera i ten kierowca zamiast już wysiąść, to siedzi dalej.
Mhm.
Nie było to, co my zawsze mamy. No jedź, jedź, gdzie? Jedź! Panika, nie?
To jest za broń.
Dalej, szybko, bo trzeba do safe zone'u pobiec. Tyle kasy mam tego wszystkiego w dni, że...
Azwal.
No se zwalę, ale weź.
Czekaj, jeszcze spodnie. Punch cargo, to jest...
Wystarczy go pokroić i wszystko z niego wleci na zewnątrz. Już jest napisane na czacie decypek. <laughs>
Dobra, spierdalamy, spierdalamy.
Takie podobne, nie?
<laughs> Kurwa, snajper.
A że się zatrzymali przy mnie. A znowu jest ten samochód. Ostatnio za którym byliśmy, tutaj znowu był samochód i znowu jest. Widzisz? A, bo to jest ten, co go nie wzięliśmy.
Mhm.
Znowu bez jednego koła jest. Ale spark pluga nie ma. A ja mam spark pluga, bierzemy?
No, dojedziemy do safe zone przynajmniej.
Nie, nie dojedziemy. Nie ma oleju napędowego, oleju silnikowego.
Nie? Kurwa, strzelają do nas.
Od tyłu, nie?
No. Coś chujowo strzelają.
Cicho, bo ktoś trafił przez przypadek.
Dostałem.
Dostałeś? Chujowo strzelają.
No.
Pół HP masz, człowieku. Bawisz?
No.
Ja pierdolę, połóż się, bandażuj się. Ja biegnę, ja nie zatrzymuję się. 400 metrów będę safe.
Pierdolę, bandaże chyba zostawiłem, nie?
Biegnij do mnie.
Chyba nie krwawisz aż tak bardzo, bo nie spada ci HP.
No na czerwono mam.
Krew. Ale krew może ci po prostu wypruła cała. Ale czy wypada ci cały czas?
No wypada. Weź tam gdzieś rzuć.
To rzuć! Ale jak? Skąd będziesz wiedział?
Nie wiem, weź. Kurwa.
Biegnij, ja będę szybciej w safe zone, dobiegniesz do mnie. Zatrzymam się przy samym safe zone, ci dam. Obandażuję cię od razu.
Ile mam życia?
Cały czas tyle samo. Mało ci spada. To kolory ci znikają.
Bo mam... Ostrzelają. O kurwa, napierdalają.
Stałeś.
No.
No biegnij.
Biegnę.
Jestem w safe zone. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, bandaż, bandaż ręce mam.
200, to jest 200 metrów, nie?
Dawaj, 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 dawaj. To jest granica, wiesz jak i datę, dawaj. Dawaj, ja sobie otworzę wodę w tym czasie. Wiem, mógłbym ci pomóc, ale no... Mam wyjść?
Nie! Umarłem. Dobra, wychodzę z tej gry.
Ja pierdolę.